Sandacz, Dariusz Kamys, dobry wieczór Państwu!
Sardynki, Tomasz Majer, dobry wieczór.
Flądra, Joanna Kołaczkowska. Dobry wieczór.
Sum, Łukasz Piec. Dzień dobry.
Drodzy Państwo, to co Państwo tutaj widzą w naszych dłoniach, to nie są prawdziwe ryby. To są ryby naumyślne. Tak, naprawdę, to są ryby naumyślne, one są uniwersalne, bo potrzebny w skeczu karabin, proszę bardzo, biorę. Da, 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 da. O, pani jeszcze, da, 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 da. No niech się pani nie boi, ta ikra była ślepa.
Potrzebny w skeczu bukiet kwiatów. Mam.
Proszę bardzo, potrzebuję torebkę. Jest.
Potrzebuję suma. Mam suma.
Drodzy Państwo, gdyby się Państwo w trakcie zastanawiali, dlaczego właściwie hrabi z tymi rybami wylazło, to proszę nas po spektaklu nie pytać, bo nie mamy pojęcia dlaczego. Po prostu jak je zobaczyliśmy, powiedzieliśmy, muszą być w programie Cyrkuśniki. Drodzy Państwo, program Cyrkuśniki jest niezwykły, ponieważ to jest program, który zrobiliśmy specjalnie dla Państwa.
To nie znaczy, że pozostałe, które robiliśmy, nie były dla Państwa, ale ten program jest w sposób absolutnie
Tak.
Ale wyjątkowo, naprawdę mogą Państwo wszystkiego od nas żądać,
szczególny.
Tak.
oczekiwać.
Będziemy spełniać Państwa kaprysy, Państwa zachcianki.
To jest program dla widzów i tutaj widzowie rządzą, publiczność rządzi.
Tak.
My jesteśmy tutaj tylko artystami, którzy wszystko wykonają. Każde żądanie, drodzy Państwo. Ja powiem szczerze, ja zrobię wszystko.
Wszystko powiem.
Ja nie mam godności. Boże.
Ja, jeżeli chodzi o godność, jadę na oparach.
Ja nigdy nie miałem godności, także...
No, potwierdzam.
Ja nawet nie wiem, co to jest.
No. Drodzy Państwo, także spokojnie. Jakieś oczekiwania, nie wiem,
Tak, jeżeli możemy na przykład zagrać skecz w innej wersji językowej, nie będziemy znać języka, ale i tak zagramy.
coś zaimprowizować możemy, wszystko, proszę Państwa.
Oczywiście ktoś...
Jakby ktoś chciał ze mną zrobić flaszeczkę, to ja chętnie.
Tak.
Albo ktoś powie na przykład, ty gruby nie graj, to bajer zajdzie wtedy.
Tak, tak. Proszę Państwa, w takim razie co Państwo, z czego Państwo sobie życzą? Piosenka, wiersz, salto? Salto? Proszę bardzo.
Oczywiście. Zawsze to samo.
Nie mam godności, mówiłam o tym.
Ty będziesz
Okej.
Wykonam salto.
robić?
No pewnie, co tam. W życiu nie robiłam, ale co, dzisiaj nie zrobię? Ja nie zrobię salta, proszę Państwa.
A, super. To ja się przydam tutaj.
No cóż, drodzy Państwo, być może będziemy program kończyć we trzech.
Proszę się wycofajcie.
Chodź troszeczkę, Kamol, tutaj.
Wycofajcie się, bo ja potrzebuję naprawdę porządny rozbieg olimpijski, proszę Państwa.
Trochę w tą stronę jeszcze.
A zatem warszawskiej cyrkuśnicze salto!
Joanna Kołaczkowska!
Kobieta śmigło! Guzik mi strzelił!
Wiem, właśnie go kopnęłam, tutaj pod paletę go kopnęłam. Ale już nie przyszli.
O Jezu.
Drodzy Państwo, coś jeszcze mamy zrobić? Słucham.
O.
Piosenkę? Proszę Państwa, szukamy inspiracji.
Proszę bardzo.
Jakie słowa?
Jakie wyrazy?
Krowa i krokodyl.
Krokodyl. Krowa i krokodyl.
A
To się układa w historię.
jaki styl muzyczny?
Zwierzęco jako.
Reggae.
Dobra, jedziemy.
O, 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 je, je, je.
Miałam, miałam krowę! Nie miałam, nie miałam krokodyla! Miałam, miałam krowę! Krokodyla nie! Nie, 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 nie.
I zobaczyła krowa krokodyla i ze strachu dała dyla.
Dyla dała, dyla dała, dyla dała.
I zobaczyła krowa krokodyla i dała ze strachu dyla.
Dała dyla, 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 dała
Dyla dała, dyla dała, dyla dała, dyla dała, dyla dała, dyla dała, dyla.
Dyla dała, dyla dała, dyla razem. Dała, dyla, dała, dyla, dała, dyla, dała, dyla.
Dziękuję bardzo!
Sami państwo widzą, że nie cofniemy się przed niczym.
Drodzy Państwo, może coś jeszcze na życzenie?
Coś jeszcze?
Wiersz? No, spoko.
O czym?
O czym?
Nie, nie, tymi takimi rzeczami się nie zajmujemy.
Proszę bardzo, o czym wiersz? O pączkach?
O pączkach i o asteroidzie.
O pączkach. Dobrze.
Dobrze.
Dawaj, Kamol.
Idę ulicą, patrzę, asteroida. Wezmę, myślę, na pewno się przyda. Za asteroidę taką całuję rączki, a dodatkowo kupię pani pączki.
Dariusz Kamil! Drodzy Państwo, uważam, że jesteśmy cyrkuśniczo już bardzo rozgrzani, gotowi, aby się zanurzyć.
Dariusz Kamyk.
Cyrkuśniki!